Widzowie, dzisiaj gramy w Movie Star Planet i próbujemy być V I P-ami, czyli o to chodzi. Kiedyś miałam V I P-a, ale chodzi o to, że takimi V I P-ami, że będziemy takimi, wiecie, mm, ładne fryzury, że dzisiaj gramy taki, to jest pierwszy vlogmas, vlogmas w ogóle. I sorry za taką jakość, ale po prostu muszę zacząć nagrywać na tablecie i muszę po prostu zwolnić trochę pamięci, więc jak zwolnię, to będą takie fajne odcinki. Więc musimy chwili, musicie chwilę poczekać, a przejdźmy do odcinka. Dzisiaj musimy, uwaga, za, zająć pierwsze miejsce w konkursie, który jest Movie Star Planet, zrobić look christmasowy i zrobić look taki, wiecie, królewski, taki porządny i będę, mus-, i będę musiała wybrać jeden look, który będę musiała nosić mm, przez ten odcinek. I ogólnie to jest taka wiadomość, że jeśli ktoś by chciał wystąpić w moim filmiku, to wystarczy, że poda mi swoją nazwę, zrobi o mnie filmik i jakby ja zobaczę ten filmik, polubię też ten filmik. Więc jeśli ktoś chce wystąpić w moim filmiku, pisze mi nazwę. Tutaj pewnie nie pod tym odcinkiem, ale zrobię po prostu, e, społeczność, na społeczności, że piszcie swoje niki, no i opowiem wam o tej całej akcji. Więc ogólnie to jeśli chcecie, to już jak oglądacie ten odcinek, to już to jest, więc teraz kliknijcie na społeczność, obej-, obejrzyjcie ten filmik. Więc no, bo będę patrzała na wasze, może, nie wiem, fanarty, nie wiem, filmiki, takie fanarciki, może, no na razie pierwszy odcinek to będzie z fanartami, albo z filmikami, nie wiem, zależy, więc no. Ale to na razie dzisiaj pierwszy taki filmik słab, z słabej ła-, jakości, ale mam nadzieję, że zrozumiecie. Dobra, a zaczynamy od looku Christmas, czyli świątecznego. Okej, więc, em, musimy najpierw, em, zrobić włosy i makijaż. Okej, tutaj mam bandę dodatków świątecznych. O, widzicie tutaj bandę, bardzo dużo dodatków świątecznych. No, mm, czekajcie. Muszę z-, ściągnąć kolczyki i oksy. Chodzimy na urodę. Sorry, że tak palcem, ale rysik mi się rozładował. I no. Ogólnie najwyżej będzie part dwa, bo ja muszę szybko kończyć ten odcinek. Dobra, szybko przechodzimy, bo dobra. Robimy taką fryzurkę, bo ja mam tylko jedyną taką. Miałam... O nie, co ja zrobię? Miałam jeszcze więcej, ale mi się gdzieś pokup... Chyba od-, oddawałam po świętach czy coś. Ogólnie nie komentujcie tego, bo ja po prostu potrzebowałam to na konkurs z... Mm, to jest Movie Star Planet. Okej. Teraz Christmas. Makijaż. No taki może być.
Czy taki? Taki lepszy, albo taki. O wiele ten lepszy. Nie, ten jest lepszy. Tego wywalamy. To jest najlepsze. To. Nie. Jest to. Nie. Nie, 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 to, to, bo to jest takie fajne. Okej. Teraz kolejny. Paznokcie to mam tylko jeden kolor. O, takie elfowe. Mm, takie... Takie słodkie oczka, bo elfy mają takie oczka. Takie słodkie. Który, jaka skóra? Ostatnio kupiłam skórę, bo też potrzebowałam, bo byłam w ogóle to na konkurs, a potem wam pokażę zaraz na mój konkurs. Dobra, normalna skóra, bo jeszcze mam niebieską, ale to bez sensu. Okej, czas na ubranka. Sukienki mam dwie. Taką. Widzicie, o taką. I taką, ale ta jest brzydka, patrzcie. No, zobaczcie. No, może by się przydała do jakiegoś tego. Jeszcze tak, ale to jest bez sensu taka. Więc wezmę taką. Teraz czas na buciki. Dobra, takie, bo te są w ogóle Merry Christmas everyone. I takie, o. Czas na moje dodatki. Yy, mam w ogóle jeszcze taki kostiumek. Kto da znać, kiedy, kto grał w Movie Star Planet, kiedy były te kostiumy, koniecznie, koniecznie, patrzcie, mam nawet takie, koniecznie po prostu napiszcie w społeczności, grałam w Movie Star Planet od dawna. Wtedy będę wiedziała. Taka gwiazdka może być, już jej nie widać nawet. Taka choina też nie. O, takie coś dam. Tak, takie coś będzie dobre. Um. O, i takie coś. O, tak, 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 tak. Oj. Takie coś. Może przebieram trochę za... Albo nie, bo to nie pasuje już. Okej, mamy świąteczny look. Teraz stwórz look. Okej, tak to się prezentuje, ale musimy tak po pierwsze zmienić wystrój tam w środku. Może taki po prostu. Nie, no nie. Taki. Nie, taki, o. Teraz czas na pozę. Mm, ale ja będę trzymała jeszcze... Patrzcie, co ja mam. Patrz, patrz. Las, patrz, bo ja mam takiego wielkiego piernika. Takiego. Ale mam też laskę cukrową. Teraz piernik. Jeszcze mam takie coś, kwiatka. Ale kwiatek to nie pasuje, chociaż mam tutaj kwiatka, ale to nie pasuje. Piernik. Piernik. Laska cukrowa.
Czekaj, i teraz tutaj wesołych listopadowych świąt. Śmieszne. Okej, zapisz. Chcesz zobaczyć swój look? Of course, że tak. Patrzcie, bo w ogóle wam pokażę coś. Przyjaciele, kopalnia, patrzcie. To jest moje zgłoszenie na konkurs. Um, takim. To jest Dra Draculora. To jest tylko tego, tego nie widać, ale te, ten look ogólnie usunęłam. No to są w ogóle moje stare looki. Patrzcie, moje stare looki, stare looki Laj Malinki. O, to jest też na konkurs było. Bo to było trzeba się przebrać, ale nigdy nie wygrałam tego konkursu. O Jezus, nie komen. Patrzcie, właśnie ten look chciałam wam pokazać. Ten look był ideolo, ideolo po prostu na święta, ale niestety już go nie mam. Dobra. Mm. Ogólnie ja mam taki dziwny nick, ponieważ jeśli zobaczycie mój nick, to ja mam dziwny, ponieważ po prostu ktoś mi się kiedyś włamał na konto i po prostu zmienił mi nick. Tak, dobrze słyszeliście. Więc dlatego mam taki dziwny, więc błagam, nie piszcie mi, że mm, to będzie dziwny nick. Ale teraz po prostu jakiś normalny, co będę do końca odcinka. Ym, szybko wam robię jakiś... Szybko, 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 nie wiem. Mm, hmm, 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 hmm. Dobra, robimy zielony, zielony strój. Zielony. I like green, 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 green. Albo nie, inny. Robimy różowy look. Bo ja mam bandę rzeczy. Wczoraj po prostu ko- kiedyś kochałam różowy. Teraz go średnio lubię. Ale kiedyś kochałam różowy. Więc teraz mam bandę rzeczy różowych. Albo może to po prostu normalny look robimy. Tak, chyba to dobry pomysł. Sorry za dźwięki w tle, ale... <laughs> Sorry za dźwięki w tle, ale po prostu są u mnie takie jakby kuzynki. No, ja zaraz wychodzę w sumie. Nie wychodzę w sumie, po prostu zaraz będę musiała iść do kuzynek, więc dlatego musiałam ogólnie ten, więc no, dobra. Szybko, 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 szybko.
Okej. Ogólnie I'm so sorry, ale to już jest koniec odcinka. Jeszcze tylko do końca look i muszę kończyć. Przepraszam bardzo, ale po prostu nie wiedziałam, że nam tak długo potrwa te wszystkie rzeczy. Myślałam, że to jednak zapomniałam o godzinie i wszystkim. Więc przepraszam was bardzo, wybaczcie mi, ale na kolejnym odcinku będę, możecie, zaraz wam dam ten, zaraz wam zrobię ten ogólnie, no, ten, ten, no wiecie, ten, sorry, że tak się zamuliłam, ale po prostu robię looki, nie, nie umiem gadać, gadać i robić looki. Y, ogólnie to, mm, myślicie, że taki książ? Dobra, robię skrzydła. Ogólnie to, <laughs> przepraszam, ale ja się tak zamurowuję, ale po prostu mi się tak mega, muszę po prostu zrobić ten look, jak już tym, po prostu jak już coś zaczynam robić, to ja już po prostu muszę to zrobić do końca. I dzisiaj spróbuję nagrać ten, um, nagram jeszcze dzisiaj, ale raczej to jutro wrzucę. Bo raczej dzisiaj nagram jeszcze ten, um, ten, ten, <laughs> ten, no wiecie, ten, mm, ten, mm, ko, Mikor, Emilka Kor, tak dosłownie. E, no właśnie, mm, mm, dobra, po prostu patrzcie na mój look, po prostu nie mam co innego do powiedzenia, bo ja się tak zamulę i już nic nie będę mówić. Ej, to jest ładne, takie coś, patrzcie, tylko taka spódniczka do tego, no nie. Za dużo różu, jednak za, trochę za dużo różu. Takie spodnie niebieskie właśnie albo zielone, o. Takie, nie, to nie pasuje, takie, nie, takie. W ogóle to kiedyś kupiłam, mi się podobało, mi się teraz nie podoba w ogóle. No to też mi się nie podoba. To. No i taki git. Stwórz look. I napiszcie, pozdrawiam swoich... Patrzcie, ej. Teraz. Pozdrawiam, pozdrawiam swoich widzów z y, ty i ty, ty. Od Laj Malinki. Od Laj Malinki. Okej. Zapisz. Wy macie ode mnie pozdrowienia. I więc no, to tyle na dziś. Macie może tak, e, tak, patrzcie i uwaga. Mm, jeśli po prostu Zobaczycie, o w ogóle, patrzcie, jaka ta dziewczyna zrobiła bardzo ładny. Jeśli to widzisz, błagam, napisz, że to ja na społeczności. I to też w ogóle ładne. Anna look na konkurs. To akurat nie wiem, co to jest. Na konkurs. Beetlejuice. A to akurat wiadomo, że to Beetlejuice. Um, Moon. To do top. Nieważne, sorry. Po prostu niektóre rzeczy nie umiem przeczytać. Znaczy wiem jakby, bo nef spotykowane, dwanaście dni temu, coś tam, look. Glamour! Uuu, glamour. Dobra.